Moi nagrywam to tak szybko na odcinek.
30 lajków.
Dzisiaj nagrywamy kolejny chowanego, ale one będzie krótsze. Oczywiście będzie krótsze. Wpadajcie na frajerskiej podłogę ty, to mój kolega.
Siema, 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 siema.
Subskrybujcie. My szybko nagrywamy takie chowanego i tyle.
Jestem frajer.
Czekajcie, nie, przepraszam, że jest taki ciemny obraz, no niestety.
Tak, tak. Tak w sumie to jestem Michał.
Dobra, nasz kolega Baby będzie teraz liczył.
Faj.
On już liczy, on już liczy.
Dobra, dawaj.
Dobra, gdzie? Ja nie, tam, nie.
Za bramę nie, za bramę nie.
Zakrzaka.
Nie, nie, gdzie?
Kaptury zakładamy, okej?
Go, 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 go. Dobra, kamuflaż. Chodzimy w krzaki. Dobra, dobrze wygląda. Ej, ja muszę...
Ale zgaś tą latarkę.
Dobra. Pamiętajcie, u mnie jest na kanale...
Ale zejdź bardziej w te krzaki.
Dobra, dobra, dobra. Pamiętajcie, ja mam taki specjal na 20 subów. Dostaniecie 20 złotych Paysafe Card, a jak będzie 25 subów, to będzie 30 złotych Paysafe Card.
U mnie jeśli u mnie będzie 20, no to daję wam moje PS4, a jeśli będzie 25, to PS4 z moim kontem na Fortnite.
Ale poczekaj, Stachu.
Tak. Konsola. PS4.
No dobra. I u mnie jest ten specjal ważny do 20 października.
Jaki?
No nie, zaraz nas!
Okej, to teraz my liczymy.
Dobra. Ej, kurde, jest mi zimno w łapy.
Dobra, poczekajcie.
Dobra. O, wpadajcie też do mnie na frajerskie ty, bo u mnie będzie taki sam filmik, tylko że troszeczkę inny.
Dobra, elo! Okej, my liczymy.
No my już liczymy.
Nie będziemy wam przedłużać, liczymy.
Dobra. No my już...
Okej, już. Wpadajcie do mnie, niech będzie te 25 subskrypcji.
No i do mnie.
Zobaczymy. Wylosuję w tym filmiku, wylosuję komentarz i mu daję konsolę.
No ja i też losuję osoby, które tam, no. No ale to jeszcze mu...
Piszcie konsola PS4 Fortnite. No to ja wylosuję jakiś
No, konsola PS4 Fortnite.
oczywiście i rozdam wam to na 25 lajków.
No.
Okej, znaczy nie na 25 lajków, na 25 subów.
Cicho, bo się teraz ja nagrywam.
Okej, no to my je szukamy. Ja chyba wiem, gdzie on może być. Ty sprawdź za krzaka. Okej, poczekajcie, powiemy wam, jak go znajdziemy. Jest, Jezus, on ciągle za tym krzakiem się chowa.